Koma to kosmos, to komunikacja.
Komórkami, aparatami i kamerami kręcimy nasze podróże oraz nasze życie za granicą. Jest to fajne, to przyślijcie to do Polonii w Komie. Polonia jest w Komie. W twoim domie.
Życzę Państwu przyjemnej podróży.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Witam, witam serdecznie. Ze mną dziś w programie jest Joasia Kukier, która ma nieprawdopodobną przygodę z krajem również nieprawdopodobnym, jakim jest Macedonia. Macedonia to kraj, w którym być może Joasia się osiedli, ale jeszcze nie wiadomo. Na razie, ponieważ jest raperką i poznała macedońskiego rapera, ma wspólne plany artystyczne.
Światła miasta gasną, światła miasta gasną, światła miasta gasną. Powiedz, dlaczego gubimy tą jasność.
Jest na stażu w Macedonii. Co zrobi ze swoim macedońskim życiem, to już jej sprawa. Jedno jest pewne, bardzo i najbardziej kocha Lublin i to najbardziej przeszkadza jej w osiedleniu się w Macedonii, gdyż lubelskiego powietrza tam nie ma. Więc zobaczmy w tej chwili, co Joasia z Macedonii i Lublina ma nam do powiedzenia w naszym programie. Oczywiście Polonia w Komie.
Polska! Jesteśmy na meczu Polska-Macedonia i nie wygląda to najlepiej. Obroń! Śledziłam fanpage na Facebooku Ambasady Rzeczpospolitej Polskiej w Skopje i pojawiła się informacja, że będzie mecz koszykówki Polska-Macedonia i wraz z Pauliną, wolontariuszką w Centrum Wolontariatu Skopje postanowiłyśmy, no to jak jest taki mecz, no to musimy pójść. I jak się okazało, byłyśmy jedynymi polskimi kibickami na całą masę macedońskich kibiców. I dostałyśmy po prostu szał kibica z tą malutką flagą Polski. Panowie koszykarze też po meczu podeszli do mnie i powiedzieli: o fajnie, że byłaś tu, dziękujemy ci bardzo, jesteś naszą najlepszą kibicką. <laughs> Wygrałam konkurs stażowy na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w ramach mojej specjalności, którą studiowałam, bałkanistyka. Wygrałam staż i wybór był dla mnie oczywisty, wybrałam Skopje. Też mam to trochę we krwi, bo moja ciocia studiowała w Bułgarii i tak jakoś nieświadomie zatoczyłam krąg. A gdy tylko przyjechałam do Skopje, przez przypadek poznałam, teraz mówię, moją bałkańską przyjaciółkę Maję, która wraz ze swoim kolegą zabrali mnie w podróż po Macedonii samochodem marki Yugo. Kako Yugo nema drugo.
Tak właśnie jest to samochód wyprodukowany jeszcze w czasach Jugosławii. I za każdym razem, kiedy samochód stawał, potem my musiałyśmy go pchać, żeby on w ogóle ruszył. I wsiadaliśmy w Jugo i tam, gdzie Jugo był w stanie dojechać, tam jechaliśmy zobaczyć piękne zakątki dzikiej Macedonii. Za moimi plecami Muzeum na wodzie, Jezioro Ochrydzkie. Ja po prostu tam pojechałam i poczułam się szczęśliwa. Bez powodu, nie wiem, czy to południowe słońce tak działa. Jak najbardziej mogłabym tam żyć. Jedyna kwestia jest taka, że jestem patriotką lokalną i nie wiem, czy mogłabym oddychać pełną parą bez Lublina.
Portokalena, blaga duška medena šekeljana, Hojan galana portokalena, blaga duška medena šekeljana, pa ogrijala jasni dvori, pa ogrijala jasni dvori, a ja galana portokalena.
Ajde, ciao, Polonia w Komie. Pozdrawiam.
Joasia tymczasem jeszcze wraca do Lublina, ale kocha Bałkany, podziwia urodę tego regionu i docenia również jej męskie walory tej owej urody i jednocześnie wraca do Lublina, co jeszcze raz podkreślam, kochani. Jeśli macie takie przygody jak Joasia z Macedonii, to ślijcie do nas swoje materiały, bo wtedy Rubin wyśle je w świat. I nie zapominajcie, Rubin nasz, telewizja wasza. I tak to działa.